Cześć! Witam Was na kolejnym treningu. Uśmiecham się trochę, bo będzie fajny. Będzie bardzo fajny. Część z Was jest fanem jednego z mojego treningów pod tytułem Animal Movement. I tam mamy połączenie takich ćwiczeń mobilizacyjnych z takimi ćwiczeniami gdzieś tam nawiązującymi do Animal Flow, sporo stabilizacji i dużo osób prosiło o powtórkę. Inne osoby prosiły właśnie o typowe mobility dla osób, które generalnie są mało rozciągnięte, no w ogóle mają problem jakby z zakresami, żeby trenować bezpiecznie. A część prosiło o core, więc nagle dostałam objawienia i pomyślałam, ok, połączmy to wszystko w jeden fajny znowu kolejny secik treningowy. Połączmy te ćwiczenia stabilizujące, stabilizacyjne z mobilizacyjnymi i zróbmy z tego jakiś powerek fajny. Więc powstało oto taki trening, który za chwilę będziecie ze mną robić. Oczywiście przypominam o rozgrzewce. A teraz już zaczynamy. A zaczniemy sobie od pozycji czworaków. Odpalam timer, żebym wiedziała, jak stoję z czasem. Słuchajcie, ustawiamy się na początku w pozycji klęku podpartego. Klęku podpartego, dłonie są pod barkami, kolana są pod biodrami. I podnosimy sobie w tej pozycji tylko i wyłącznie kolana do góry. I zatrzymujemy się na moment, przenosimy ciężar ciała w przód i w tył. Przód i w tył. Nie wiem, czy ten trening będzie, myślę, że będzie łatwiejszy niż ten Animal Movement, ale będzie i tak wymagający ze strony ciała. Zatrzymaj i rozluźnij. I teraz jeszcze dogrzejemy same nadgarstki w klęku podpartym. Zrobimy sobie kilka okrężnych ruchów w prawą stronę, a następnie zmienimy kierunek i zrobimy kilka kółeczek w drugą, w lewą. Oddychamy cały czas. Brzuch i całe centrum ma, słuchajcie, pracować. Nie opierdzielamy się. I teraz przód i tył jeszcze raz. Przód i tył z kolanami na podłodze. Czad. Przechodzimy do czworaków. I teraz tak, żeby to ćwiczenie miało sens, trzeba je wykonać poprawnie. Czyli unosimy kolana, ale nie podnosimy pupy do góry, a kolana poruszają się tuż nad ziemią. Przeciwna noga do ręki. Dwa tył i dwa przód. Dwa tył i dwa przód. Starajcie się w trakcie tego ćwiczenia nie rotować bioder na maksa na boki, ok? To jest bardzo ważne, bo my chcemy tutaj stabilizować. Dwa przód i dwa tył. Dwa przód, dwa tył. Zatrzymaj. Koci grzbiet, wdech Wydech. Wdech. Wydech. Zatrzymaj jeszcze raz. Przejdź do pozycji czworaków. I teraz wykonujemy ruch w bok. Prawa ręka i prawa noga i lewa to samo. Taki step touch, <laughs> tylko w pozycji czworaków. Ja wykonałam to teraz szybko. Zrobimy to teraz w slow motion. W slow motion jest znacznie trudniejsze do wykonania, ponieważ jest dużo bardziej wymagające pod względem stabilizacji. Hop, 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 hop. Jeszcze dwa. Prawo i lewo. Zatrzymaj. Jeszcze raz koci grzbiet. Odpocznij. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni. Wydech. Przejdź do pozycji podporu przodem, a następnie przejdź do pozycji psa z głową w dół. Zatrzymaj się na chwilę w tej pozycji. Rozluźnij mięśnie brzucha, rozluźnij głowę. Z wydechem przejdź do deski. Przejdź do pozycji psa z głową w dół i dodaj rękę. Staraj się dosięgnąć do kostki. Decha. I dodaj przeciwną rękę do kostki. Wydech. Wydech. Jeśli ta wersja jest trudna, przejdź do pozycji psa z głową w dół i dopiero z tej pozycji sięgnij do kostki. Ostatnie dwa. Zatrzymaj się. Dodaj prawą nogę do przodu. Lewa jest z tyłu wyprostowana. Zostaw lewą dłoń tuż przy prawej stopie, a następnie dotykając przeciwnego barku otwierasz i rotujesz kręgosłup. Patrzysz za dłonią w górę. 8. Z wydechem. 7. Tu jest wdech, tu jest wydech. 5. 4. 3. 2. 1. Zostań w tej pozycji. Jeśli dasz radę, załóż dłoń za plecy i otwórz klatkę piersiową. Rozciągnij. Wdech.
Z wydechem wróć do przodu i zmień nogę. Kąt prosty, z tyłu noga prosta. Prawa dłoń przy lewej stopie. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zostań. Otwórz, jeśli dasz radę, załóż dłoń za plecy. Otwórz klatkę piersiową. Spójrz w sufit, wdech i z wydechem powrót. I teraz uwaga. Zostań w desce, będziemy pracować tylko prawą nogą. Prawa do przodu, rozciągnij. Tył, pies głową w dół i lewa ręka do prawej stopy. Jeszcze raz, wolno razem. Prawa, tył, lewa. Hop. Prawa, tył, lewa. Prawa, tył, lewa, hop. Tył i lewa, zostań. Super. Druga noga, to samo. Powoli przejdźmy przez to razem. Lewa noga do przodu. Dodaj rękę. Hop. I do prawej nogi. Hop. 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 Tył i dosięgnij. Super. Też cały czas pracujemy, słuchajcie, nad mobilnością w barkach. Jeżeli ktoś potrzebuje typowego treningu mobilnościowego, stawy barkowe, to macie go już na moim YouTubie. I ostatni. Tył. Ok, odpocznij na moment. Wdech. Wyciągnij się w górę. Rozluźnij. Jedna ręka, druga. Chillaucik, chillaucik i luz. Wejdź sobie do pozycji pełnego siadu. Jeżeli nie dasz rady, podłóż podpięty, kostkę, kawałek ręcznika, maty, cokolwiek. W tej pozycji zrobię to przodem do Was. Chwilkę sobie spędzimy. Bardzo mi zależy na tym, żebyście nauczyli się otwierać klatkę piersiową, siedząc w tej pozycji i powinniście się czuć w niej absolutnie wygodnie. I nie jest to żart.
Ponieważ jest to taka pozycja bardzo naturalna dla człowieka, bardzo naturalna dla małych dzieci. Moja córka może sobie w tej pozycji po prostu spędzić nie wiem ile czasu, coś tam sobie grzebiąc. I dla nas też powinna być ona dosyć wygodna. Ale teraz będzie mniej wygodna, bo dodam Wam małą niespodziankę do tego. Otwieramy ręce do boku i wracamy. Zwróćcie uwagę na ustawienie moich pleców. One cały czas są proste. Wiem, że to jest trudne, dlatego jeżeli mega się zamykacie, to wolę, żebyście sobie pod te pięty podłożyli coś. Może akurat ta mata nie będzie wystarczająca, żeby Wam to pokazać, ale jak złożę ją w ten sposób, na chwilę, zobaczcie, to będziecie mieli małą podpórkę i będzie znacznie łatwiej to ćwiczenie wykonać. Siadam i odpoczywam. Dobry żart. Przynajmniej dla większości z Was prawdopodobnie. I przenoszę ciężar ciała w prawo i w lewo. Rozluźniam. Też cudowne ćwiczenie dla kobiet w ciąży, ale cały trening już niestety nie. Ale samo ćwiczenie można gdzieś tam przemycić, komuś podpowiedzieć. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Tym razem wykonamy je w pozycji półprzysiadu, uruchamiając i mobilizując również kręgosłup. Łapiemy za jedną kostkę, dotykając znowu przeciwnego barku. Otwieramy się. 8, 7, 6. Starajcie się otwierać bardziej klatkę niż rotować biodra. 4, 3, 2, 1. I druga strona. Z wydechem. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. I jeszcze raz wejdź w pozycję głębokiego siadu. I postaraj się unieść ręce w górę. To jest dopiero challenge. To jest mega trudne i bardzo męczące. Prostownik grzbietu tutaj działa na maksiora. I to jest też ćwiczenie absolutnie testowe i sprawdzające Waszą mobilność w barkach. Usiądź, odpocznij. I jeszcze raz wejdź wyżej, rozluźnij. Góra. Kolejne ćwiczenie. Trudne, też trudne, ale postaram się je zrobić z Wami w zwolnionym tempie. Pozycja wykroku. Schodzę do wykroku, tutaj, w tą stronę. Prawa noga, załóżmy, że jest to prawa noga. I zaczynam, uwaga, skręcać się w stronę przeciwnej, w stronę przedniej nogi. O, tak to nazwijmy, będzie Wam prościej. Schodzę, skręcam i z wyprostem, tak jakbyście chcieli wyrzucić za siebie piłkę, czyli kolejną rotację wykonuję w górnej części ciała. Jeszcze raz, wolno ze mną. Dół, za siebie dół i z wyprostem góra.
Dół i góra. Dół i góra. Trochę szybciej. 3, 2. Wcale nie jest takie proste. 1. Super. Zwłaszcza jak robimy dynamicznie to ćwiczenie. Zmieniamy nogę. Jeszcze raz. Pozycja wykroku. Pamiętamy, skręcam się do przeciwnej i z wydechem skręcam się w górę, wyrzucając ręce. Wolno. Raz. Dół. Góra. Tutaj mega muszę się stabilizować. Czyli to ćwiczenie łączy ze sobą elementy mobilizacji i stabilizacji. I trochę szybciej. Staramy się dodać power. Super. Jeszcze raz wracam do pierwszej nogi, wykrok. I będę się w tej pozycji teraz z kolei, słuchajcie, otwierać, ale wolniej. Będzie to wyglądało w ten sposób. Jedna noga i druga noga jest zgięta, bo jestem w pozycji wykroku. I teraz otwieram i obracam się za tylną ręką. Nie wiem, w której, jak będzie mnie lepiej widać. Może tak. Lewa noga z przodu, prawa noga z tyłu. Będę pod małym kątem do Was. I teraz otwieramy, słuchajcie. Otwieram. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Czad. Druga strona. Pozycja wykroku, ręce przed siebie, plecy proste i otwieram. 8. Patrzę za dłonią. 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Bosko. Rozluźnij na moment nogi. To nie jest jeszcze koniec naszej pracy. Schodzimy, słuchajcie, niżej. Jeszcze raz schodzimy do deseczki i będziemy pracować tylko prawą nogą. Przyciągamy ją do klatki piersiowej. Następnie z wydechem unoszę, wchodzę do pozycji skorpiona, podnosząc tą nogę w biodrze i płynnie znowu przenosząc kolano do przodu. Zróbmy 4 wolne powtórzenia, a następnie 4 szybsze powtórzenia. Uwaga. Najpierw pozycja podporu przodem, głowa przedłużeniem kręgosłupa i z wydechem. Góra, pozycja psa z głową w dół i rozciągam.
Hop i góra, dół i góra, dół i góra. Hop. Ostatni. Ekstra. To samo zrobimy na drugą stronę. 4 wolniej, 4 szybciej. Podpór przodem, stabilizacja, wdech i wydech. I wydech. I trochę przyspieszamy. I hop. Płynnie. Płynnie. Rozluźnij. To nie koniec. Zrobimy sobie z tego dalszą część. W momencie, kiedy noga jest w górze, niektórzy z Was już znają to właśnie z tego mojego Animal Movement, wchodzę sobie do tej pozycji. W dół. I będę wyciągać biodro w górę z aktywacją pośladka. Czyli jeszcze raz wolno, przeróbmy to razem. Góra. Unoszę nogę i ona mnie, słuchajcie, zobaczcie, zawija całą do boku. Jestem tu, otwieram bioderko, unoszę się w pozycji, wracam. Spróbujmy zrobić 4 powtórzenia na prawą i 4 powtórzenia na lewą stronę razem. Uwaga, zaczynając od kolana. Wdech. Pyk, otwieram, unoszę, wracam i kolano, góra, hop i góra. I kolano. Wchodzę w pozycję, przenoszę się, unoszę biodro, wracam. Kolano, pies z głową w dół, noga mnie zabiera, unoszę biodro, wracam. Super. Druga strona, ja się przekręcam, żeby mnie było lepiej widać. Wdech i kolano, noga, hop i góra. I od razu kolano przód, noga w górę, hop, biodro, powrót i 3, Hop. Hop. I góra, żebym się nie zabiła, tylko poprawię matę. Hop. Góra. Możecie ten trening też robić, słuchajcie, bez butów. Czad. Ostatni secik. Ostatni secik, ostatni, ostatni, ostatni. Dodamy sobie troszeczkę mobilizacji też w górnej części ciała, w barkach. Znacie też już co po niektórzy to ćwiczenie. Z tej pozycji będę wchodziła w górę. Łatwiejsza wersja dla osób początkujących. Wchodzę sobie na razie tylko tutaj. Robię taki pół, pozycję takiego półmostu. Dobra, uwaga. 8 na stronę. 4, 3, 2, 1. I raz, wyciągnij się i najlepiej wróć, tak jakbyś chciała zrobić pełny siad. Dłoń jest otwarta. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I zmień stronę. Można to też robić szybciej, zmieniając stronę. To też już znacie z Animal Movement. I jedziemy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. 3, 4. Biodra mocno w górę, pośladek aktywny. 5. Jeszcze 3, 2, 1. Ekstra. Na samym końcu troszkę prostsze ćwiczenie, ale bardzo dobre. Mobilizacja samych bioder. Jedna noga otwarta. Możecie sobie od razu, słuchajcie, skorzystać z maty. Ona nam tutaj wyznaczy linię, w której mamy się ustawić. Stopa jest na jednej linii z matą i kolano też jest mniej więcej na tym samym poziomie. Następnie przenoszę ciężar ciała na ugiętą nogę, otwierając ją w biodrze. W ten sposób wchodzę, pogłębiam pozycję i wracam. Wdech, wydech. To ćwiczenie też świetnie naprawdę pomaga poprawiać mobilność, zakres w biodrach, także osobom, które chcą się na przykład rozciągać do szpagatu poprzecznego.
Zatrzymaj. 4, 3, 2. Powrót. Druga strona. To samo. Jeżeli mało komfortowo pod kolanem, ciocia Kasia radzi. Matę na 2-3 części. I tak. Zaczynamy od pozycji klęku. Druga noga ugięta i wchodzę. Przenoszę ciężar ciała na tą nogę. Hop. Bardzo ważne jest, słuchajcie, to, żeby te biodra były na jednej wysokości. Czyli żeby to kolano nie uciekało do przodu, ani za bardzo do tyłu. A to kolano, uginając się, powinno być cały czas na jednej linii ze stopą. Czyli nie rotuje się do środka, ani nie rotuje się za mocno na zewnątrz. Jeszcze. 3, 2. Zostaw. Rozciągnij, przenieś ciężar ciała. Plecy proste, otwórz klatkę. 4, 3, 2, 1. Super. I zrobimy sobie ostatni odpoczynek w Waszej ulubionej pozycji, czyli w pełnym siadzie. Uff, już się tylko rozluźnimy na kilka sekund. Otwórzcie klatkę jeszcze raz. I weźmy 4 głębokie wdechy i wydechy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze 2. Wdech, wydech, ostatni. Wydech i powolutku roll. I teraz słuchajcie, drodzy moi, pamiętajcie, że na moim YouTubie jest też jeszcze oddzielnie stretching potreningowy, więc po każdym treningu tak naprawdę, który robimy, możecie sobie jeszcze odpalać ten stretching z cool down po treningu. Kłaniam się. Mam nadzieję, że było super. Dozo.